Są chwile, kiedy serce staje się zmęczone, umysł przytłoczony, a ciało pragnie jedynie odpoczynku. Ale właśnie w tej chwili, gdy nadchodzi nocna cisza, Bóg działa najpełniej. On nie śpi, nie rozprasza się i nigdy nie przestaje się o ciebie troszczyć. Gdy kładziesz się spać, On wstaje, by działać. Gdy zasypiasz, On porusza to, co trzeba poruszyć, prostuje ścieżki i przygotowuje nowy świt pełen odpowiedzi. Często kończysz dzień, nie rozumiejąc przyczyn pewnych rzeczy, z pytaniami bez odpowiedzi i niespokojną duszą. Ale właśnie w tym momencie Pan mówi: oddaj mi wszystko i odpocznij. Bo kiedy uczysz się odpoczywać w Bogu, pozwalasz Mu działać. Modlitwa, którą odmawiasz przed snem, jest zaproszeniem dla nieba, aby działało w ciszy, podczas gdy ty odpoczywasz. A najpiękniejsze jest to, że Bóg nigdy niczego nie pozostawia niedokończonego. Jeśli zaczął działać na twoją korzyść, to dlatego, że to dokończy. Podczas gdy świat śpi, Bóg pisze historię, otwiera drzwi, uzdrawia serca i odwraca sytuację. Noc to czas wiary, czas zaufania temu, co niewidzialne, czas powiedzenia: Panie, nawet bez zrozumienia ufam. Bo kiedy dusza odpoczywa, Duch Święty się umacnia, a to, co niemożliwe, zaczyna stawać się rzeczywistością. Być może twoje serce jest dziś niespokojne. Być może coś odebrało ci spokój, ale Pan chce ci przypomnieć, On ma wszystko pod kontrolą. Twoje zmartwienia nie zmienią się jutro, ale twoja modlitwa zmieni wszystko. Kiedy klęczysz, niebo się porusza. A gdy śpisz, Bóg pracuje nad każdym szczegółem, przygotowując to, o co prosiłeś i o co nawet nie wiedziałeś, jak prosić. Dlatego zanim zamkniesz dziś oczy, oddaj wszystko Panu. Pozwól Mu dźwigać ciężar, który spoczywa w twoich rękach. Pozwól Mu zająć się tym, czego nie możesz rozwiązać. Bo prawdziwa wiara to nie tylko wierzyć, to spoczywać w Bogu, wiedząc, że On jest wierny, aby wypełnić wszystko, co obiecał. A jeśli wierzysz, że Bóg będzie działał w twoim imieniu dziś wieczorem, zasubskrybuj ten kanał już teraz i dołącz do tego rosnącego łańcucha wiary z każdą modlitwą. Zostaw lajka, aby Słowo Boże mogło dotrzeć do większej liczby osób i przynieść im błogosławieństwo. I napisz w komentarzach: ufam Bogu. To jest twoje wyznanie wiary, a Pan przemieni twoje zaufanie w zwycięstwo. Ile razy kładłeś się spać z niespokojnym umysłem, myśląc o wszystkim, co poszło nie tak, o tym, co musisz rozwiązać jutro, lub o sytuacjach, na które nie masz wpływu? Ile nocy nie spałeś, bo twoje serce nie mogło odpocząć? To naturalne, że próbujesz zrozumieć, co się dzieje i szukać rozwiązań, ale nadchodzi czas, kiedy Bóg zaprasza cię, byś się zatrzymał, odetchnął i poddał.
Bo są rzeczy, które tylko On może zrobić, ścieżki, które tylko On może otworzyć i bitwy, które tylko On może wygrać. Oddanie swoich zmartwień Bogu to próba wiary. To powiedzenie o Panie, nie mogę już tego robić, ale wiem, że Ty możesz. Kiedy uznajesz swoje ograniczenia i oddajesz Mu kontrolę, to, co niemożliwe, zaczyna się poruszać. Filipian cztery, sześć, siedem napisano: o nic się nie troskajcie, ale w każdej sprawie wasze prośby przedstawiajcie Bogu w modlitwie i błaganiu z dziękczynieniem. A pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, będzie strzegł waszych serc i myśli w Chrystusie Jezusie. Ten pokój przychodzi, gdy się poddajesz, gdy przestajesz walczyć sam i pozwalasz Panu przejąć kontrolę. Często to nie sam problem spędza ci sen z powiek, ale strach, że nigdy się nie skończy. I to właśnie w tym strachu wróg próbuje działać, siejąc wątpliwości co do Bożej opieki. Ale prawda jest taka, że Pan nigdy nie przestał cię wspierać. Wybawiał cię, uzdrawiał i chronił przed sytuacjami, których nawet nie byłeś świadomy. A skoro zrobił to raz, może zrobić to ponownie. Ta sama ręka, która chroniła cię w przeszłości, nadal jest nad tobą wyciągnięta dziś wieczorem. Bóg chce, abyś nauczył się w nim spoczywać. To nie oznacza poddania się, ale zaufania. To zrozumienie, że poddanie się nie jest oznaką słabości, ale duchowej mądrości. Bo kiedy się poddajesz, Bóg przejmuje kontrolę. Kiedy odpuszczasz, On cię podtrzymuje. A kiedy odpoczywasz, On działa. Zanim dziś pójdziesz spać, spójrz na wszystko, co cię martwi i powiedz: Panie, oddaję to w Twoje ręce. Oddaj swoje długi, swoje lęki, ludzi wokół siebie, swoje plany, a nawet to, czego nie rozumiesz. Bóg, który stworzył wszechświat, nie potrzebuje twoich zmartwień, tylko twojego zaufania. Nie prosi cię o rozwiązanie wszystkiego, prosi cię o zaufanie. W Psalm pięćdziesiąt pięć, dwadzieścia dwa jest napisane: Powierz Panu swoją drogę, a On cię podtrzyma. Nie dopuści, by sprawiedliwy się zachwiał. Kiedy się poddajesz, brzemię staje się lekkie, ponieważ Bóg niesie je z tobą. Przemienia to, co wydawało się niemożliwe i porządkuje to, co było chaotyczne. Pamiętaj, modlitwa to nie przemowa, to rozmowa ze Stwórcą. Mów do Niego jak do kochającego Ojca. Powiedz Mu, co cię trapi, co cię smuci, co cię przytłacza. A po przemówieniu zaufaj, nie cofaj tego, co właśnie dałeś.
Odpocznij, bo to, co jest w rękach Boga, jest w dobrych rękach. Podczas gdy ty śpisz, On działa. Dotyka serc, otwiera ścieżki, rozwiązuje węzły i przygotowuje grunt pod nowy świt. W niebie nic nie jest nieruchome. To, co wydaje się ciszą, jest w istocie ruchem. Bóg działa w godzinach, w których odpoczywasz. Jeśli to przesłanie przemówiło do twojego serca, zasubskrybuj ten kanał już teraz i bądź częścią tej rosnącej fali wiary każdej nocy. Zostaw lajka, aby to przesłanie dotarło do większej liczby osób, które potrzebują nauczyć się spoczywać w Bogu, i napisz w komentarzu: oddaję wszystko w ręce Pana. To twoje ziarno wiary, a Bóg, który działa, gdy śpisz, będzie działał na twoją korzyść. Kiedy oddajesz kontrolę Bogu i zamykasz oczy, by odpocząć, zaczyna dziać się coś nadprzyrodzonego. Świat fizyczny może się wyciszyć, ale świat duchowy wstaje z miejsca. Bóg, który stworzył wszechświat, nie spoczywa, nie rozprasza się, nie zapomina. Działa w ciszy, porządkując to, co wydawało się stracone, odbudowując to, co zepsute i otwierając drzwi, których nikt inny nie mógł otworzyć. To właśnie w nocy Pan dokonuje swoich największych cudów. Kiedy wszystko wydaje się stać w miejscu, On jednoczy ludzi, dostosowuje sytuację i przygotowuje grunt pod Twoje zwycięstwo. Podczas gdy śpisz, Bóg działa w obszarach, których nawet sobie nie wyobrażasz. Dotyka serc, otwiera możliwości, leczy wewnętrzne rany i wzmacnia cię na to, co cię czeka. W Psalm sto dwadzieścia siedem dwa jest napisane: na próżno wstajecie rano i późno odpoczywacie, jedząc chleb zapracowany z trudem. On bowiem daje sen swoim umiłowanym. To jedna z najpiękniejszych obietnic w Biblii. Pan błogosławi tym, którzy Mu ufają, nawet w kwestii odpoczynku. Oznacza to, że to, co tracisz, próbując rozwiązać własnymi siłami, Bóg dokonuje mocą swojej łaski, gdy po prostu odpoczywasz. Bóg działa w swoim własnym czasie, a ten czas nie zależy od ludzkiego zegara. Czasami to, co nazywasz opóźnieniem, to po prostu czas, którego niebo potrzebuje, aby przygotować coś idealnego. Są sytuacje, które wydają się beznadziejne, ale Bóg już otwiera nową drogę. Są modlitwy, które wydają się bez odpowiedzi, ale Pan już zsyła cud dokładnie w odpowiednim momencie.
Podczas snu Duch Święty nawiedza miejsca, do których ty nie możesz dotrzeć. Dociera do odległych ludzi, odnawia relacje, przemienia zatwardziałe serca i tworzy więzi, które poprowadzą cię dalej. To, co jest poza twoim zasięgiem, jest całkowicie w zasięgu Boga. Dlatego odpoczynek w Nim jest aktem wiary, sposobem powiedzenia: Panie, wiem, że kiedy śpię, Ty troszczysz się o wszystko. Bóg działa doskonale. Nigdy się nie spóźnia i nigdy nie popełnia błędów. Wszystko, co robi, ma cel. Jeśli jeszcze nie widzisz tego, o co prosiłeś, to dlatego, że On dostosowuje szczegóły, których jeszcze nie rozumiesz. On nie tylko spełnia twoje prośby, On przygotowuje to, czego potrzebujesz. A kiedy nadejdzie nowy świt, zrozumiesz, że nic nie poszło na marne. Kiedy się obudzisz, zobaczysz, że powrócił spokój, że nadzieja została odnowiona i że coś w tobie się zmieniło. Bo Bóg nie działa tylko na okoliczności, On działa na ciebie. Przemienia twoje serce, odnawia twój umysł i wzmacnia twoją wiarę, abyś był gotowy przyjąć to, co przygotował. Pamiętaj, noc to czas wiary, czas zaufania temu, co niewidzialne. Odpoczynek to znak, że wierzysz, że Bóg ma wszystko pod kontrolą. Dlatego nie walcz z jutrem, nie bój się tego, co ma nadejść. Po prostu módl się, poddaj się i odpocznij. Bóg, który działa, gdy śpisz, nigdy nie zawodzi. Zanim dziś pójdziesz spać, pomódl się w myślach: Panie, ufam Tobie, zajmij się tym, czego ja nie potrafię udźwignąć. Działaj na moją korzyść i przygotuj moje jutro zgodnie z Twoją wolą. To poddanie się porusza niebo. Jeśli to przesłanie poruszyło Twoje serce, zasubskrybuj ten kanał i módl się z nami każdego wieczoru. Polub ten film, aby dotarł do większej liczby osób, które potrzebują poczuć Boże działanie, i napisz w komentarzach: dopóki odpoczywam, Bóg działa dla mnie. To jest Twoje wyznanie wiary, a Pan, który nie śpi i nie odpoczywa, przemieni Twój sen w błogosławieństwo, a Twoje jutro w zwycięstwo.